Szaro, buro i ponuro.
I ponuro.
Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Witamy się z wami w sobotu. No w sobotu, jako w sobotę.
W sobotu nie rabutajet.
Rabotajet.
Tak? Tak się mówi? Ja nie wiem.
Rabotajet, rabotaj, rabotaj.
Ja?
Nie pamiętam.
Rabotajet.
Nie pamiętam, już dawno temu miałam język rosyjski w szkole.
A ja nigdy.
Ty nigdy nie miałeś, nie? Dziwne, dziwne na maksa.
Nie wiem, niemiecki.
No bo ty jesteś gówniarz, to tam już was uczyli takich bardziej przydatnych języków.
Przepraszam bardzo, za moich czasów religia wróciła do szkół. O, kto pamięta, jak się chodziło do kościoła na nauki?
Ja pamiętam, że była zawsze religia. Nie było chyba czegoś takiego, że nie było, no.
W szkole? Było, oj było.
Pamiętam, miałam w podstawówce i pamiętam, miałam w ogólniaku.
No to ty jakiś, nie wiem, postkomunistycznych chyba jesteś rewirów.
No ja z miasta. Ja z miasta, ty ze wsi, może dlatego.
Jestem z miasta. To widać.
Nie, nie widzę w ogóle w tym nic złego, że ze wsi. Sama bym chciała mieszkać na wsi. Ale kiedyś to by się inaczej na to patrzyło, nie? Teraz wszyscy uciekają.
No kiedyś to był wieśniak, no.
No kiedyś właśnie był wieśniak, a teraz wszyscy z kolei znowu uciekają na wieś. Moi drodzy, jesteśmy w drodze do sklepu. Takie chciałam zrobić chyba ostatnie zakupy, jeżeli coś kupimy przed wyjazdem do Polski. Ale też muszę oddać jeden sweterek, który kupiłam w H&M i który bardzo brzydko tutaj odstaje. Także też się go oddam i może coś wezmę. Co się stało?
Perfekcjonistka tutaj brzydko odstaje. Ych.
Nie jestem perfekcjonistą.
Nie.
W ogóle ogólnie to nagrywam pierwszy raz od tygodnia chyba wzięłam aparat w rękę.
Jak to nie?
Jakoś taka jestem nie... No, także wzięłam po tygodniu film. Boże, po tygodniu film. Po tygodniu wzięłam aparat.
Bo prosiliście, żeby nagrywać, bo nie ma co oglądać wieczorami.
No.
O.
Dziękujemy bardzo za takie miłe wiadomości i komentarze.
To może zaczniemy nagrywać, jak ja będę śpiewał. Ciekawe, czy ktoś by chciał to oglądać.
Nie. Zrób małe demo.
Jestem z miasta.
A czemu tak nisko od razu śpiewasz?
Bo ja mam niski głos.
Ale jeszcze bardziej obniżasz.
Kiedy śpiewałem w chórze 2 dni. I na basie byłem, tak? Czy nie wiem jak to... Nie wiem.
Na basie.
No nie wiem, jakiś niski głos. No ja mam niski głos przecież.
No to widzę, że śpiewałeś faktycznie w chórze, jak mówisz, że na basie byłeś.
Tak.
Jełopie ty. Dobra. Nie.
Ale za to jestem dobrym beatboxerem.
No, zbeatboxuj.
Nie. Wstydzę się.
Beatboxowałeś już kiedyś.
Nie, tuszaj, tuszaj. <laughs>
<laughs> Tuszaj, tuszaj, tuszaj. Także tak, idziemy zobaczyć, co tam w trawie piszczy. I tak jak mówię, postanowiłam, że was włączę, bo już długo nie nagrywałam, także zobaczymy, co tu ciekawego z tego wyjdzie.
Tak. Tak. Jeszcze chcę coś powiedzieć.
No.
Chcę, żebyś podtrzymała jeszcze dłużej telefon teraz.
No wiem.
<laughs>
Mówiłam wam, że szaro i buro, ale naprawdę zobaczcie, jak jest strasznie brzydko. W ogóle wygląda to teraz przed nami, jakbyśmy byli, nie wiem, w jakichś slumsach takich, nie? <laughs> Tak to brzydko wygląda, naprawdę, tak szaro jest. No masakra, zero zielonego. O, tu zielone.
A za tydzień będzie śnieg w Polsce.
No, może będzie śnieg za tydzień w Polsce.
Będziemy się rzucać kulkami i jeździć na sankach.
To na odległość chyba.
Och.
Life is
Okay, can you try it all over?
no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.
Huge difference, yeah.
Straight away.
Wow. Just skin, I swear to God. When I get days like this, I just hate it.
We'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky's falling.
Oh, I love it.
It's very natural.
Yeah.
And did you want any highlighter?
Let's go. <laughs> Full make-up. Pani mi robi cały makijaż. Super jest.
Bardzo dobrze.
Przyszłam tylko po maskarę, to się kończy na całym makijażu. Niepotrzebnie mi zeszło pod oczy aż, bo widzę wszystkie swoje zmarszczki. Ale nice.
So far so good.
Yeah.
Fly. Sometimes we're crashing down.
How's that? How's it feeling now you've got like powder and blush?
Yeah, it's feeling really good, and I don't feel it's... Yeah, it's feeling okay. I think the color is much perfectly. Oh my God, my blush is like awful, but
Yeah, it's really, really good match. That one is natural beige.
that's the one I always go for. What time you finish here today?
Air 7.
7. Okay, we'll be back. I just wanna.
No, we buying a set now.
No, I will be back. I just wanna walk away a little bit and see if it doesn't gonna itch me or anything else.
I don't care.
Doesn't want to aggravate, yeah.
Yeah, I just wanna check that for sure. And I'll be back after shopping, probably.
Yeah, I'm here till 7, so.
I hope, yeah. Okay, lovely, thank you. You're gonna remember?
<laughs> Okay.
Yeah.
Yeah, natural beige, I remember, don't worry.
Not too bad. Okay, lovely. Thank you so much.
<laughs> That's okay.
Moi drodzy, efekt końcowy. Pani za bardzo podjechała mi za oczy, na pewno, i muszę sobie czymś domalować, jakimś cieniem.
Nie.
I powiedziała, że mam tak małe cienie, że tylko troszeczkę wyżej podjedzie z podkładem. No trochę tutaj się czuję jak...
Dobrze się czujesz, ładnie wyglądasz. Naprawdę ładnie wyglądasz.
No zobaczymy, później zobaczymy tą, bo potrzebuję jakiś podkład, który nie będzie wysuszający mnie, bo mnie naprawdę każdy jeden podkład, który mam, wysusza.
Tu masz eyebrows robione.
Także zobaczymy. No nie, już teraz nie pójdę do eyebrows. Idziemy do Bootsa, no koniecznie. No takich skośnych pędzli to nie widziałam z Real Techniques. W ogóle nie wiem, też do oczu, do różu. O Boże, do rozświetlacza i do bronzera.
Sky is falling down, yeah. Sky is falling down.
Hello. Co ty robisz?
Oła. Myślałem, że jeszcze mogę to zrobić.
A co to znaczy? To nie jest nic złego?
Nie, to Spock tak pokazywał.
Tak się oglądam znowu z tym podkładem. No nie wiem. Co myślisz, Radosław? Na pewno kijowo mi nałożyła bronzer.
A co myślę o podkładzie, czy to o twoim zachowaniu?
A o moim zachowaniu to się denerwuje. No właśnie.
No telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I
I już po zakupach. Albo dopiero, powinnam powiedzieć, po zakupach. Jedziemy do domku, tak, Radio? Czy chcesz jechać gdzieś do Indian?
Szukam ładowarki, bo
Użyjemy mojego telefonu, ja nie potrzebuję ładowarki. Ja mam pełną baterię. Kupiłam ten podkład, powiem wam, bo wydaje mi się, że w miarę okej wygląda.
chyba mam jakąś.
Masz jakąś? Kupiłam, znaczy Radosław mi kupił ten podkład i kupiłam też bazę. Muszę pamiętać, że mam teraz skórę w bardzo, bardzo złym stanie w tym momencie. Mam bardzo przesuszoną, to jest ogrzewanie. Delikatnie gdzieś mi tutaj weszła, tak mocno zaznaczyła pod oczami, no ale pod oczami by nie leciała, nie wiem dlaczego pani poleciała, bo nie chciałam w ogóle żadnego korektora, bo u mnie każdy korektor źle, źle sprawdza, bo mam za delikatną tą skórę, także za wysoko mi trochę poszło, ale myślę, że ogólnie okej. I w sumie tyle. Razie trochę sobie rzeczy kupił, nie?
Tak.
A ja, no tylko to i to. Aha, no i buty mi Radek zamówił, <laughs> bo nie było na miejscu. Znaczy były te, co chciałam, ale była jedna noga, był jeden but z tyłu, a drugi but był na wystawie. Jak założyłam jeden i drugi, to ten przymierzany był luźniejszy, także zamówili mi. A te buty i dojdą do nas, mam nadzieję, że przed wyjazdem dojdą. I tak. A ogólnie to bardzo mało kupiliśmy. No już wam mówiłam nieraz, nie dwa, że Radek cały czas do mnie lekką ręką. Chcesz? Bierz, chcesz? Bierz, chcesz? Bierz. A ja się właśnie tak już nauczyłam, wiecie, myśleć nad zakupem, prawda?
Co?
Znaczy nauczyłam się tak myśleć nad zakupami, nie? Przedtem to tak bezmyślnie, naprawdę.
I mi zrobiłaś przykrość dzisiaj. Bo powiedziałaś, że jak pracowałaś w Londynie, to sobie kupowałaś takie drogie rzeczy, a odkąd jesteś ze mną, to sobie nie kupujesz. Nieładnie. Że jestem cheap. Nic nie widzę.
Opór. More like.
Albo poor.
Nie, po prostu zmieniły mi się priorytety. Ja teraz sobie wolę... Co zrobiłeś?
Ja teraz sobie wolę, powiem wam, wydać kasę na rzeczy do domu. Na przykład. I tyle, i po prostu nie kupuję. No ale tak powiedziałam, no bo tak powiedziałam, no bo taka, wiesz, no tak powiedziałam, bo zmieniły mi się, tak jak mówię, priorytety. No i dzięki Bogu.
O, widzisz, od razu lepiej.
Także tak, jedziemy do domu, bo jestem głodna jak smok. Jest za 10 szósta, a jadłam tylko śniadanie.
Oh no.
Jeszcze z Lunką musimy wyjść, a zaczyna chyba padać.
Oh no.
Także,
Zobaczymy, co Luna na to powie.
Luna, na to powie, zabierz mnie na dwór.
Nie, ona wyjdzie na dwór i zobaczy, że pada i wróci do domu. I na tym to się skończy.
Jak pójdzie z tobą, to będzie zadowolona, bo chodzi tylko i wyłącznie ze mną i wreszcie na pewno chce iść ze swoim panem też na dwór.
Ona ze mną to tylko chce iść do kuchni, żeby jej dał UFO.
No, ale Radek to ją ostatnio tak rozpieszcza, wszystko jej daje, nawet ze swojego talerza jej daje, czego żeśmy nigdy psów nie uczyli i bardzo źle robisz.
Tak? A kto Lunie dawał brukselkę?
Ale to Radek, nie, nie, nie.
Żeby robiła brudne bąki potem?
Nie robiła, bo znaczy nie wiem, bo poszłam spać, ale to nie dałam jej brukselki z talerza, tylko jadłam obiad, poszłam do pracy, wróciłam i dałam jej brukselkę. A nie jedząc, tak jak ty robisz. To jest najgorsze, co można zrobić. Dobra, idę, bo jest bardzo złe światło, to potem o tym. Robi się tutaj obiad, kolacja, moi drodzy. Tutaj mamy cebulę, marchewkę, czosnek, pastę pomidorową, kostkę warzywną, kurkumę, na to rybka, oliwki. Teraz przykryję, niech ta rybka tutaj sobie dochodzi. Później tylko jeszcze dodam pietruszki i będę jamać. Jest i moja rybka, powiem Wam, wygląda przepysznie. Nie wiem, czy się najem, ale Radek sobie zamówił Chinese, to sobie od niego wezmę, ma jeszcze ryż. Także wezmę sobie chyba od niego jeszcze trochę ryżu dosypię. Ale wygląda obłędnie. A to na wierzchu to jest domowej roboty sos aioli. Taki inny.
Chipsy nie są słodkie.
Będziemy z Radosławem oglądać film jaki? You Were Never Really Here? To taki tytuł będzie?
No.
Czyli nigdy Ciebie tak naprawdę tutaj nie było. Ja cały czas, kochani, siedzę w podkładzie, no bo cały czas chcę zobaczyć, jak on później będzie, jak on mi się będzie sprawdzał. Czym dłużej. Co?
No dalej pięknie wyglądasz.
Trochę mi się wydaje, że zaczęło mi... Z czasem na mnie wszystkie podkłady jakoś lepiej wyglądają, a to mi się wydaje, że z czasem zaczynają bardziej zmarszczki wchodzić. No ale zobaczymy, mówię, mam strasznie przesuszoną cerę. No już za późno mnie zresztą już kupiłam, także. A jeszcze chciałam powiedzieć, że właśnie teraz w Debenhamsie była fajna promocja, że za każde 50 funtów wydane, 10 funtów wracało na kartę, także spoko, udało nam się. Także obejrzymy film i później się pójdę wykąpać i zobaczę też, jak to wygląda. No to w tym świetle nie będziecie widzieć już zupełnie, ale... Nie podoba mi się, jak mi pani daleko zajechała tutaj bronzerem. Ja tutaj ogólnie mam takie wąskie policzki.
Dobra, podaj numerek od 1 do 4.
Ale co ty tam masz?
Coś mam.
Dwa.
1, 2. Nie, okej. To podaj numerek od 1 do 3.
Najmniej kaloryczna. Jeden.
Okej, w sumie to jest ten. Okej, wezmę sobie to. A co jeszcze tam masz? Nic. O.
<laughs> Teraz chcesz podmienić, tak?
<laughs> Zobaczcie, jaki mam wybór. Ale mam jeszcze syny. Aha, bo jeszcze Wam nie powiedziałam odnośnie mojej diety. Jeżeli chodzi o kalorie, to liczyłam, liczyłam i zaczęło mi to denerwować, także wrzuciłam sobie trochę na Slimming World. A! I tak jak mówiłam, na Slimming World każdy chudnie, także pewnie szybko schudnę, ale pewnie schudnę, no ale zobaczymy, co tam dalej będzie, także no zobaczymy. Muszę sobie teraz wypaczyć, co ile ma synów. Chyba sobie wolę wziąć jeden listek z tego. Ogólnie to się bardzo dobrze trzymam i Radziu mnie wspiera i niech nie jeździ na żarcie na zewnątrz, chociaż dzisiaj sobie Chinese zamówił. Dobra, nie gadam pierdół, włączamy film. Aha, co chciałam powiedzieć, pani mi tutaj za bardzo, wydaje mi się, bronzerem poleciała. Ja ogólnie mam te policzki, widzicie, zawsze miałam takie zapadnięte. I jeszcze jak ona mi tutaj tym bronzerem poleciała, to to jeszcze bardziej jest wyszczególnione, moim zdaniem. No ale. Luna, co ten pan ci robi?
Cześć.
Całkiem już wydziwia. <laughs> Całkiem już wydziwia, tak?
Cześć. Mi się chyba podoba, bo merda ogonem.
No chyba jej się podoba, Boże.
Fajne ciepło łapki, co? I w jedną, i w drugą. Jeszcze tu trzeba nałożyć, tak? Tu na to.
I na dwór ją wypuścić. W takich.
Chodzisz w łapkach takich?
Nie, nie umiałaby. Chociaż ona się szybciej przyzwyczaja do wszystkiego, nie? Na sweterek lubi, jak jej nakładam.
Tak.
Borys nie. No nie, w sumie też lubił. Ona tak.
Borys jak łapę lizał, to mu nakładaliśmy skarpetki. I chodził cały dzień.
I chodź. <laughs> Jezus Maria. Znowu psie spa, znowu Luna ma. Luna ma codziennie psie spa z panem. No, psie spa z panem? Ależ ona piękna.
Kota. Gdzie kot?
Nie.
Daj kota. Daj kota. O nie.
Da! <laughs> Nie, nie ma kota.
Skarpetki ci spadły.
Na razie oczywiście Rick and Morty. A jutro wam pokażę, co sobie kupił, bo dzisiaj nie pokazywaliśmy odnośnie Rick and Morty.
Uwielbiam.
Tak?
Tak, najlepsza kreskówka ostatnich lat i nowe odcinki.
A Family Guy nie?
No też, ale Rick and Morty to jest coś nowego.
No oj, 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 suchy nos, suchy nos, suchy nos. Takie małe denko się poczyniło. To jest śliwkowy żel z The Body Shop. Świetny, świetny, świetny zapach. Także mogę polecić, a ja się z Wami żegnam, kochani, na dzisiaj. Dzięki bardzo. Pamiętajcie koniecznie o kciukach do góry. Buziaki! Pa, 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 pa.